Także siemaneczko, dzisiaj wyjątkowo bez kamerki, bo tak jak obiecałem wam, będzie poradnik dzisiaj do Proseeda, miał być co prawda wczoraj, ale nie wyrobiłem się. Lecimy od razu z tematem. Co najpierw robimy? Wiadomo, pobieramy sobie Proseeda samego, link będzie w opisie wklejony. Pobieramy go sobie. Robię wszystko tak dla pokazu, żebyście wy zrobili to samo sobie. Przenosimy go sobie na pulpit gdziekolwiek do folderu, żeby go rozpakować. W celu takim, żeby poprawić trochę te ścieżki, wchodzimy sobie do niego, do tego folderu, mamy Proseeda, wchodzimy sobie do folderów następujących, czyli S R C, tutaj mamy Vehicle i otwieramy Proseed Tramlines Lua za pomocą notepada lub jakiegoś notatnika i tak dalej. Ja sobie otworzę jeszcze na szybko mój przerobiony, żebym tutaj wpisał dobre wartości. Ogólnie tutaj macie takie coś jak takie ścieżki, czyli to jest linijka czterdziesta dziewiąta, pięćdziesiąta i pięćdziesiąta pierwsza. Tutaj macie takie coś jak Tramlines Spacing, Width i Height Offset, nie? Spacing to jest odległość, tak jakby nazwijmy to ta szpara między jedną, załóżmy lewą a prawą ścieżką, na prawe i lewe koło, to jest ich odległość. Tra-, Tramline Width, no to macie oczywiście szerokość jednej ścieżki, czyli tej tekstury, która zostaje, bądź bez tekstury, a height offset, no to tak jak jest tutaj napisane, to jest offset, czyli dystans tak jakby za siewnikiem, czyli jak na przykład ustawicie tutaj dwa metry, no to od momentu, gdzie jest work area zrobiona, dwa metry za tym będzie dopiero się pojawiała ścieżka, nie? Nie można tego za blisko też ustawić, tutaj ogólnie nic nie zmieniamy, tylko zmieniamy to w mm, pewnych plikach. Ja sobie tylko podejrzę tutaj, jak ja mam to wpisane, żeby wam powiedzieć, bo doszedłem do takich ustawień, że już jest praktycznie idealnie. Dużo się tutaj różni, no troszeczkę się różni, tak jak widzicie, jeden dwadzieścia pięć sobie wpisujemy tutaj, jeden kropka dwadzieścia pięć, nie musicie oczywiście tego robić, ale to wiecie, to jest tak dla bezpieczeństwa i widzę, że tutaj mamy jeszcze zmniejszony dystans z zasiewnikiem, ale nie musicie tego robić, ja ogólnie mam wpisane na zero dwa, ale zero trzy też będzie ok jak najbardziej, czyli zmieniamy sobie spacing, czyli odległość między jedną a drugą ścieżką na jeden dwadzieścia pięć i to tyle, nie? Wrzucamy sobie to oczywiście do modów, pakujemy, czyli jak chcemy spakować, to robimy sobie tak, że zaznaczamy sobie tutaj całego tego Proseeda, dajemy dodaj do archiwum, zaznaczamy koniecznie zip. Metoda kompresji zawsze jakoś tak z przyzwyczajenia daje na najlepszą, ale możecie zostawić na normalną, pakujecie sobie i wrzucacie do modów, nie? No i już przechodzimy do gierki, pokazuję wam co dalej i jak. No i jeszcze wam na szybkości tutaj pokażę e, na przykładzie pola, które już, na którym już robiłem ścieżki. Wiadomo, gdzieś tam idealnie tutaj nie jest na przykład. E, tak to będzie wyglądało, jak już sobie posiejecie ścieżki. Proszę bardzo.
Także naprawdę te ścieżki warto sobie robić. Tutaj oczywiście nie wyszło, bo to jeszcze było przed tym, jak poprawiłem sobie tę ścieżkę. Tak jak widzicie, to już jest nierówna, ale to też będę o tym mówił, wspominał na odcinku. Także oglądacie z uwagą, ale widzicie, takie łączenia właśnie eleganckie będą. Nauczę was ich robić oczywiście. Tak to wygląda sobie, nie? Tutaj też połączone jest ładnie. Także przechodzimy już do silnika i będę wam pokazywał, jak to robić. No i dobra, taki zestawik od razu powiem na początku, mimo że odcinek tego nie dotyczy. Fendt jest wydany na L S Portal, siewnik jest wydany na, na Discordzie Vertexa, bo dużo pytań o to mam. To jest pierwsza wersja S cztery, także tak to wygląda, siewnik, tak jak mówię, na Discordzie Vertexa, ok. Opis Proseeda. Od razu na początku polecam wam tą tabelkę wyżej dać za każdym razem, bo ona potrafi się u niektórych po prostu za każdym, po każdym wejściu zapisu albo w bok przestawić, albo na dół i może być taki moment, że wam zniknie. Wtedy musicie sobie wejść do pliku save'a, do plików w save'ie i usunąć tam wszystkie pliki od Proseeda, nie? Ok, przechodzimy do opisania funkcji. Mamy tryb ręcznie, półautomat oraz automat. Przejdźmy sobie po kolei. Na ręcznym trybie nie zmienicie nic. Nie możecie sobie tutaj dodać ścieżki ani odległości. Na półautomacie możecie sobie zmieniać odległość oraz ścieżki. Jak działa półautomat? Działa to na takiej zasadzie, że jak sobie opuścimy siewnik, to będzie nam dodawało ścieżki. Możecie zwrócić tutaj uwagę na ścieżki, ja wam to tutaj może przesunę. Spójrzcie tutaj na ścieżki, jak sobie opuszczacie siewnik, podnosicie, opuszczacie, to wam dodaje za każdym razem ścieżkę, nie? Tak działa półautomat, oczywiście odległość sobie zmniejszacie, zwiększacie. Ja wam polecam ogólnie dać zawsze tak, żeby ścieżka była nieparzysta, żebyście mieli nieparzystą ilość ścieżek, dlatego że ja nie potrafię na przykład siać na parzystych, bo to tam chyba trzeba później kombinować z sianiem na pół siewnika i tak dalej. I nie potrafię tego robić, tak jak mówię. No i dobra, automat działa z G P S-em, czyli jeżeli mamy G P S-a włączonego, działa to również z G P S-em Vehicle Control Addon, tak samo jak i z Guidance Steering z ModHuba. No po prostu na obydwu G P S-ach to działa, działa to po prostu w ten sposób, że jak mamy sobie G P S-a ustawionego, to widzicie, teraz mamy ścieżkę pierwszą. I to nam działa na ilości yy, ścieżek, nie? Czyli jak przejdziemy sobie na drugą, tak jak widzicie, ścieżka się tutaj zmienia na drugą. To może tak pokażę, przeskakujemy sobie na trzecią, ścieżka też przeskakuje na trzecią i automatycznie włącza, włącza nam ścieżki, nie? Ja na automacie rzadko kiedy się, jak macie równe jakieś pola i tak dalej, to jak najbardziej wtedy się to przydaje, nie? No i dobra, dalej mamy taki, taki worek, tak jakby. Chodzi tutaj o nawożenie. Jeżeli macie siewnik z możliwością dania nawozu, z podsiewaczem tak jakby, to możecie sobie wyłączyć te dawkowanie nawozu, tak jak ja na przykład mam teraz wyłączone, bo w soi tego nawozu nie potrzebuję póki co, a tym bardziej wtedy nie musiałbym robić ścieżek, nie, bo jest to bez sensu. Także ja ogólnie sobie ten nawóz wyłączam. Dalej mamy takie coś, takie jakby opony ciągnika czy coś takiego, nie? Chodzi tutaj oczywiście o to, że jak mamy ścieżkę. Ustawmy sobie na ręcznie, ok, i włączmy sobie ścieżkę. Oczywiście ścieżkę, jak chcecie sobie włączyć ręcznie, nie? Przełączacie koniecznie na siewnik, bo tak jak widzicie, jak ja mam teraz na przykład tutaj agregat z przodu szczepiony, to nic się nie dzieje. Przełączacie sobie na siewnik i naciskacie kombinację klawiszy kontrol Radek, czyli kontrol R, nie? Wtedy, jak widzicie, włączają się wam te ścieżki. Jak sobie opuścimy siewnik, czekajcie. Sobie opuścimy siewnik, nie? Teraz może, może przejadę tutaj na tą teksturę, będzie to lepiej widać. Jak sobie opuścicie teraz, nie? To tak jak widzicie, zostają wam takie ślady jakby kultywacji, nie? Jak sobie to wyłączycie, to ścieżki nadal się robią, ale one są niewidoczne. Dlatego ja wam zawsze polecam robić na tym z włączonym, żebyście po prostu widzieli, gdzie ta ścieżka się robi, nie? Oczywiście te dwa czerwone punkciki oznaczają, że ścieżka jest włączona, nie? Jak sobie wyłączę ścieżkę, to te punkciki się wyłączają i również wyłączają się ślady i wtedy macie pewność, że ścieżki przypadkowo nie robicie, nie? Dalej mamy chudy od znaczników, czyli jak sobie wysuniemy znacznik, to oczywiście tutaj też nam się wysuwa na tym chudzie, jest to bardzo przyjemne, jak, tym bardziej jak ktoś jeździ dużo ze środka. Tutaj mamy siew na połowę siewnika, oczywiście jeżeli macie włączone ścieżki, to to nie działa, czyli musicie mieć wyłączone ścieżki, wtedy dopiero możecie zmieniać siew na połowę, siew, siew na połowę siewnika, wysiew na połowę siewnika. Tak to wygląda, tego praktycznie w ogóle nie używam tak naprawdę. No i to macie dźwięki, jeżeli macie na przykład włączone yy, ścieżki, to wtedy wam delikatnie będzie piszczał, gdzieś tam takie dźwięki będzie wydawał, lub też gdy chyba skończy wam się nawóz lub materiał siewny, to też wtedy będzie piszczał, nie? Tak to wygląda, możecie oczywiście sobie to zminimalizować, a przesuwacie sobie za pomocą kliknięcia scrolla, żeby wam się pokazała myszka i przesuwacie go sobie gdzie chcecie tak naprawdę, nie? No i dobra, ogólnie na początku polecam wam włączyć tryb ręczny, yy, tryb ręczny i przejechać sobie tyle, ile macie, czyli na przykład ustawiacie sobie na półautomat, ja mam odległość trzydzieści, nie? Możecie sobie to zmienić, oczywiście tak jak mówię, najlepiej na nieparzystą. I widzicie, ile ja muszę zrobić ścieżek, pięć, czyli ogólnie na piątej, yy, przepraszam, jedną drugą sobie robię, na trzeciej jest ścieżka, samo się to włącza, czwarta, piąta jest zero i lecimy od nowa, jeden, dwa, trzecia ścieżka, cztery, pięć. I dlaczego na ręcznie? Pierwsze przejazdy ogólnie wam polecam, wiem, że to tak się w realu nie robi, ale pierwsze te przejazdy, czyli po prostu, znaczy pierwsze przejazdy, cała szerokość tej odległości waszej, czyli trzydzieści metrów polecam wam objechać dookoła, dlatego że później możecie tak sobie elegancko te ścieżki połączyć i unikniecie czegoś takiego, jak mi Sharpie pisał, czyli jakbyście sobie robili po kolei wzdłuż, to później wam może wyjść tutaj na przykład ścieżka gdzieś, nie wiem, w tym miejscu i ona będzie się zwężała tak, że będziecie później lancą opryskiwacza haczyć o na przykład drzewa, nie? A tak jak wiemy, nie mamy możliwości składania pojedynczych sekcji lanc w opryskiwaczu i później to nie oddaje. Także polecam wam przejechać właśnie sobie dookoła. Bardzo się to przydaje, wam powiem, przy małych siewnikach, dlatego że, znaczy przy małych szerokościach, bo ja z sześciometrowcem to jeszcze nie mam tak źle, ale jak ktoś na przykład się sześciometrowcem, ogólnie ścieżek nie polecam na przykład do siewników dwa i pół metra, bo jak wiecie, później możecie zasiewać przez przypadek tą ścieżkę, jak zrobicie sobie ścieżkę i będziecie jechać jeszcze raz obok, to później możecie przez przypadek sobie zasiewać ją, nie? No i dobra, no ale co? Mamy ogólnie teraz ścieżkę, nie? Ja specjalnie sobie dwa razy dookoła objechałem i teraz mi trafia ścieżka.
Yy, Sharpie tutaj pisał o wjazdkach na pole, także ja polecam ogólnie sobie cofnąć. Jak macie w miarę yy, równe pole, tak jak ja teraz na przykład, to polecam sobie gdzieś tutaj by był wjazdek, nie? No ale ja ogólnie wam powiem szczerze, opryskiwaczy nie używam, dlatego właśnie, że mnie denerwują. No i używam sobie rozsiewacza, dlatego ja sobie mogę śmiało cofnąć tam pod wjazdek, że tak powiem, tutaj gdzie mam teksturę. Włączam sobie ścieżkę oczywiście, bo teraz mi trafia i słuchajcie, nie włączacie teraz siewnika, jest to niepotrzebne, bo ścieżki działają na wyłączonym siewniku. Jest to bardzo duży plus, bo później możecie robić właśnie takie fajne łączenie, za które wam, które wam za chwilę pokażę. Także opuszczamy sobie siewnik, jak widzicie ścieżki mamy yy, włączone, widać je, bo mam włączone te ślady. Siewacz wyłączony, bo jest mi niepotrzebny w soi, wolę sobie nawieść rozsiewaczem, nie, nie po to go mam. No i dobra, no i lecimy sobie i w tym momencie włączamy sobie siewniczek, nie? Elegancko wszystko, wysuwamy sobie znacznik i lecimy. I dlatego ważne jest to, żeby robić pierwsze objazdy na trybie ręcznym, dlatego że jak będziecie sobie jechać, wiecie, tutaj macie cały czas pierwszą ścieżkę, jak będziecie grali na półautomacie, macie pierwszą ścieżkę, tutaj podnosicie siewnik, wjeżdżacie tak, nie? Jak opuścicie, to wam się ustawi druga ścieżka, także na razie polecam wam zrobić pierwsze te ścieżki, pierwsze objazdy na trybie ręcznym, nie? I za chwilę tutaj ważną adnotację wam powiem przy słupie, żeby też uniknąć takich niemiłych sytuacji, ale to za chwilkę jak dojdziemy do słupa, to wam to pokażę. No i tak jak widzicie, już dojeżdżamy sobie do słupa i teraz powstaje taki kompromis, że gdyby ten słup był bliżej, bo teraz zasadniczo mogłoby to jakoś wyjść, jedziecie sobie po ścieżce, lanca może wam zahaczyć słup, nie? Dlatego jeszcze jak macie jakieś zagajniki, jak ja na przykład mam tutaj jakiś słup, czy jakieś drzewo stoi na środku pola, polecam wam też objechać je sobie dookoła. Wiem, że to wygląda nierealistycznie, ale uwierzcie mi, że efekt wam to mega odda, dlatego objeżdżamy sobie go po prostu tak jak tutaj robiliśmy, tak jakbyśmy objeżdżali pole, czyli dwa razy dookoła i za trzecim ścieżka, tylko że tej ścieżki nie będziemy robić na razie, nie? Pokażę wam po prostu, jak to wygląda. Yy, oj, znowu nie to opuściłem. Objeżdżamy sobie go do, po prostu dookoła. Wiem, mówię, mało realistycznie to wygląda, ale uwierzcie mi, że później będzie o wiele wam łatwiej to zrobić, nie? Także jak macie jakieś zagajniki, jakieś drzewa na środku, no ja niestety takich pól nie mam tutaj na razie, żeby wam pokazać. Chętnie bym wam to pokazał na takim przykładzie, oczywiście mógłbym na innym save'ie, ale to wiecie. Przygotowania, pitolenia, a tutaj wam mogę na tym słupie pokazać, nie? Także objeżdżamy go sobie też dwa razy dookoła. Przynajmniej w moim przypadku, nie? Dwa razy. Jak mam pięć ścieżek, to sobie dwa razy objeżdżam. Jak wy macie na przykład trzy ścieżki, to objeżdżacie go sobie raz. No tak plus minus, żeby nawet było, nie? Nie musi być jakoś mocno idealnie. Ale na dwie szerokości siewnika w moim przypadku akurat ja sobie tak zasieję. Ok, podnosimy. I teraz widzicie, zrobiło nam się takie coś, że teraz powinienem ścieżkę robić, jakbym jeszcze raz objeżdżał, ale tutaj już mam takie coś, że widzę, dokąd ta ścieżka powinna być. I ogólnie widzicie, no tutaj jest taka zwężka, tam mamy, tam mamy drzewo, tutaj mamy słup, nie? Ja wam polecam ogólnie, wiecie, drzewo no to możecie sobie ściąć, słup byście musieli usunąć w Giants Editorze. Także, tak jak widzicie, jak ta tekstura się tutaj zatacza, nie? Po prostu na taką szerokość to ominąć. Czyli włączam sobie ścieżkę teraz, tak jak miałem. Oczywiście kontrol R. Yy, dojedźmy sobie dotąd, gdzie miałem ścieżkę, czekajcie.
Do tego miejsca nawet. I po prostu omijamy sobie tak jakby tą teksturę. Czyli robimy sobie takie coś, nie? Omijamy ją na szerokość siewnika, żeby nie zahaczyć później w słup, nie? Oczywiście wysuwamy sobie znacznik i co to wam daje? Daje wam to, że no widzicie, ja akurat mam tutaj zwężkę taką dziwną, nie? Ale da wam to po prostu to, że jak będziecie jechać sobie z opryskiwaczem, bo z rozsiewaczem to nie musicie takich tam kombinacji robić, ale jak będziecie jechać z opryskiwaczem, to ten słup wiecie, że ominiecie, bo wiedzie na trzydzieści metrów lanca i ona powinna go ominąć, nie? No z drzewem już trochę gorzej, gdyby tego drzewa nie było, to by naprawdę wtedy elegancko wyszło, ale w taki sposób właśnie sobie omijacie ten słup, nie? Z tamtej strony wyjdzie to o wiele lepiej. Zresztą do tego przejdziemy, to wszystko będzie widać, nie? No ale dobra, objeżdżamy sobie oczywiście dookoła. Będę wam pokazywał tutaj urywki, jak ja to robię, na przykład tak jak teraz tam dojadę, nie? No i okej, teraz najlepiej ścieżką dojechać, e, że tak powiem, do momentu, gdzie macie znacznik. Podnosimy sobie e, siewnik, cofamy sobie, oczywiście ja tak czasami nie robię, ale jeżeli chcecie mieć z każdej strony, że tak powiem, wjazdek na tą ścieżkę, to po prostu cofacie sobie po długości. Tak o. Wiecie, jak macie prostsze pola, to im prostsze pola, tym lepiej, nie? Teraz wyłączacie sobie siewnik, podjeżdżacie kawałek, opuszczacie, robi wam się ścieżka na wyłączonym siewniku, dlatego tutaj, tak jak widzicie, nie zamarzecie tych śladów, one się elegancko połączą. Jakbym przejechał na włączonym siewniku, to ścieżka by się ucięła dotąd, a tak macie eleganckie takie połączenie, nie? Ok, wsiadamy sobie do ciągnika oczywiście i jedziemy dalej. Jeszcze znacznik i, a, i w tym momencie włączamy sobie siewnik, nie? Tak jak już jesteśmy na teksturze, włączamy sobie siewnik i wychodzi wam naprawdę eleganckie wtedy połączenie. Zobaczcie sami. Tak to wygląda. Ja zawsze takim sposobem robiłem od dziewiętnastki i wygląda to naprawdę później zajebiście, nie? Także lecimy sobie dalej. Oczywiście tutaj robimy to tym samym sposobem. No i zrobiliśmy to tym samym sposobem i tak jak widzicie też również jest elegancko ścieżka połączona. Ja wiem, że to jest nierealistyczne, powtarzam jeszcze raz, ale efekt oddaje sam, efekt oddaje, nie? No i lecimy sobie dalej. Ok, tutaj jestem na w miarę prostym kawałku, tutaj też wam dam yy, fajny tip, jeżeli na przykład siejecie, siejecie na G P S-ach lub też nie, po prostu zwróćcie uwagę na to, nie? Yy, żeby jechać, żeby po prostu te ścieżki robiły się na tej samej szerokości, bo jak ja trochę skręcę, będziecie widzieć, że te ścieżki wtedy się przestawiają, jedna może być węższa od drugiej, nie? Także starajcie się po prostu, żeby one miały takiej samej szerokości teksturę, nie? I wtedy będzie o wiele ładniejszy efekt. Teraz się przestawiło, ogólnie na tych moich ustawieniach powinno być naprawdę ok, ale może się czasami zrobić tak właśnie, że ścieżka będzie gdzieś wężej, gdzieś będzie szerzej i wtedy już będzie problem, nie? Się po prostu nie będzie to wyglądało, nie? A zawsze lepiej później sobie z kabiny elegancko patrzeć, jak to fajnie wygląda, nie?
No i okej, dojeżdżamy sobie do końca i robimy to w taki sam sposób, czyli wyłączamy sobie siewnik, nie? Oczywiście tam sobie poprawię. Będę miał takie... Aha, za szybko wyłączyłem. O właśnie, tutaj też jest fajne, fajne właśnie to, że mi to pokazało, że e, trzeba to poprawić. Dobra, ja to zrobię swoim sposobem, czyli wyłączę sobie na chwilkę ścieżki. Zasiejemy sobie tutaj ten kawałek, bo widzicie, tutaj krzywo akurat wyszło. Zasiejemy sobie ten kawałek, omijając oczywiście ścieżkę w miarę możliwości. To nie było niedosianego później i żebyśmy się później nie musieli bawić tutaj. Ten siewnik powinienem to zrobić znowu w sposób. Okay. Teraz elegancko sobie może będziemy mogli to połączyć. Tylko że jak sobie połączymy to, nie? Wyjdzie nam tutaj ścieżka. Będziemy mieli później problem w zasadzie zasiać ten klin. Dlatego najpierw polecam wam zasiać kawałek tego klinu. Wiem, że to jest ogólnie pitolenia, ale tak jak mówię cały czas, efekt wam naprawdę odda, nie? Jak wychodzą wam właśnie takie kliny, to lepiej sobie od razu to zasiać, żebyście później nie musieli wyzywać, że zasieliście, że, że zasieliście sobie ścieżkę. Oczywiście możecie to poprawić później połową siewu, siew, siewem na połowę siewnika i tak dalej, nie? Ale ja wam polecam zrobić to od razu, będziecie mieli z głowy. Po prostu kawałek sobie w klin wjechać, nie? I naprawdę później będzie elegancko to wyglądało. Tutaj i tutaj. Zasiewamy sobie po kawałku. Sobie kawałek cofnę, bo mijak zostawiłem. Jakby w realu tak kurde ktoś chciał, to by go nie powiem za co powiesili, ale nie szkodzi jak coś. No i teraz sobie wyłączamy ten siewnik. Wjeżdżamy sobie tak jak robiliśmy ścieżkę. Ok. Oczywiście włączamy sobie ścieżkę i opuszczamy nasz siewnik, nie? Na wyłączonym siewniku, pamiętajcie, bo dlatego, że możecie teraz sobie wjechać elegancko tak o, podnieść sobie siewnik i macie pięknie połączoną ścieżkę, nie? Właśnie o to nam chodziło. I ogólnie tak, jeżeli macie szeroki siewnik, tak jak już wspomniałem, to zasadniczo moglibyście zrobić jeden przejazd i by starczyło, nie? Ale ja wam to zrobię na pięć przejazdów pełnych, w moim przypadku na pięć przejazdów, dlatego żebyście widzieli, że wam to później pomoże, nie? Że nie będziecie musieli później się z tym męczyć. Także ja sobie objadę tutaj jeszcze raz i drugi raz i zaczniemy później jeździć wzdłuż, żeby wam pokazać co i jak, nie? No i dobra, tak jak widzicie, ja już przejechałem sobie te moje, w moim przypadku pięć razy, czyli na szerokość trzydzieści metrów i teraz musicie mieć takie wyobrażenie po prostu, że jak będziecie jechać z rozsiewaczem lub z tam opryskiwaczem, na tą szerokość, która jest teraz zasiana, pierwszy przejazd zrobicie cały, nie? No i teraz zaczynamy sobie siewy wzdłuż, obojętnie od której strony tak naprawdę zaczniecie, nie ma to zbytnio żadnego znaczenia. Po prostu zróbcie sobie tak, żeby było wam wygodnie. No i teraz przestawiamy sobie tryb na półautomat lub na automat, jak wolicie. Jeżeli macie proste pole, to ustawiacie sobie na automat. Odległości nie zmieniamy, ścieżka nie na pierwszą, tylko właśnie na piątą. Dlaczego? Dlatego, że jak teraz opuścimy sobie siewnik, to ona się automatycznie przestawia na pierwszą, nie? I lecimy, nie? Czyli teraz jeszcze robimy pierwszy i drugi przejazd, tak jak robiliśmy za pierwszym razem. Pierwszy, drugi przejazd robimy sobie bez ścieżki i dopiero na trzecim przejeździe, w moim przypadku oczywiście cały czas powtarzam, robimy sobie ścieżkę, nie? Także ja przejadę jeden i drugi raz i na trzecim yy, znowu włączę nagrywanie, żeby wam pokazać, jak elegancko te ścieżki połączyć, nie? No i jeszcze tutaj napomnę, że przy tym zagajniku nie objeżdżamy w prawo, czyli tak jakby wokół tego kółeczka naszego, które zrobiliśmy, czy tam no po prostu tej sekcji zasianej, tylko podnosimy sobie siewnik nasz i przejeżdżamy tam dalej, nie? Dlatego, że jeszcze raz byśmy nałożyli, e, nałożyli sobie, że tak powiem, teksturę siewu i później żeby nam się nie zgadzało. Także po prostu przejeżdżamy sobie to na, na prosto, nie? Dojeżdżamy sobie do końca. Jeszcze tutaj chciałem dodać, że tak jak przed chwilą sobie przejeżdżaliśmy przy tym słupie, zrobiłem duży błąd, w sensie podniosłem i opuściłem yy, siewnik, nie? Czy nie jest to jakiś błąd, po prostu musicie zwrócić uwagę cały czas na tą ścieżkę, że teraz mi się przestawiła przez podniesienie i opuszczenie na drugą ścieżkę. Także ja sobie przestawiam pierwszą, bo oczywiście pierwszą nadal jadę. I teraz, jak sobie zawrócimy, czyli podniesiemy sobie nasz yy, siewnik, zawrócimy sobie i teraz opuścimy nasz yy, siewnik, to zauważycie, że ścieżka nam się przestawi na drugą. Zrobię wam to tak, żebyście widzieli. Puszczamy sobie nasz siewnik, ścieżka ustawia się druga, wywalamy znacznik i lecimy dalej i za chwilę na poprzeczniaku włączę wam z powrotem nagrywanie, jak już będziemy robić ścieżkę. No i dobra, dojechałem sobie do końca. Teraz yy, będzie, znaczy po prostu włączy nam się ścieżka i robimy to w taki sposób, że znowu wyłączamy sobie siewnik, nie? Wracamy sobie i po prostu tak w miarę, tam wiecie, na oko, nie na oko, nie? Wiadomo, że na oko to chłop w szpitalu zmarł, ale po prostu podjeżdżamy sobie, cofamy do naszej ścieżki z wyłączonym siewnikiem, przypominam. I w tym momencie ona nam się włączy, jak opuścimy siewnik, jeżeli gramy na półautomacie, nie? Eee, opuszczamy sobie nasz siewnik, dlatego wyłączamy właśnie siewnik, bo teraz by nam zamazało tą ścieżkę, tamtą co wcześniej robiliśmy, i mamy eleganckie połączenie. Dopiero teraz sobie możemy włączyć ten siewnik na spokojnie i dlatego wam mówiłem, żebyście sobie objechali najlepiej całą szerokość, całą naszą odległość dookoła, dlatego że jakbyście tutaj mieli, wiecie, niezasiane, to byście mieli problem później właśnie takie łączenia robić, później byście musieli tutaj jeszcze dosiewać, a tak jak macie taki zapas, możecie sobie śmiało siać, nie? Ruszamy, pokazuję wam, za chwilę się widzimy albo przy słupie, albo na końcu, jak już będę wam pokazywał, jak tam również połączyć tą ścieżkę, nie? No to też mogę wam pokazać przy tym słupie, akurat mi wyszło idealnie na szerokość tak naprawdę, ale gdyby tutaj mi kawałek tego słupa wystawało, to tą teksturę siania ominęlibyśmy w ten sposób tak jak wtedy, nie? Ale że u mnie akurat nie wystaje nic, no to po prostu jedziemy sobie na prosto, tak jak tutaj był znacznik, nie? No i dojeżdżamy sobie do końca, tutaj już oczywiście zasiałem i teraz jak dojeżdżacie już sobie do ścieżki, wyłączacie znowu siewnik. Możecie sobie wtedy przejechać elegancko przez ścieżkę niezamazującej, podnosicie sobie siewniczek i macie piękne połączenie. Uwierzcie mi, że to później taki efekt da. Ja wam specjalnie chyba przewinę na koniec filmu. Zobaczcie, eleganckie połączenie i naprawdę później to przezajebiście wygląda, nie?
Mówię, roboty z tym trochę jest, ale będzie efekt naprawdę dobry. I teraz wam jeszcze pokażę ważną rzecz. Gracie sobie na półautomacie i macie te ścieżki włączone, to zauważyłem, że przy niektórych siewnikach, nie przy wszystkich, ale przy niektórych siewnikach, jak opuścicie sobie, to widzicie, ślad jeszcze kawałek się zrobi. Dlatego na czwartym przejeździe lub na kolejnym po prostu za ścieżką cofacie sobie kawałek i włączacie siewnik, żeby, żeby po prostu tego mijaka nie było, nie? Bo później to będzie brzydko wyglądało, jak takie kropki będziecie mieli na polu. A teraz pamiętajcie o tym, że robimy dwa kolejne przejazdy na pusto, czyli tak jak widzicie, ja tutaj zasiewam. Tutaj tak jakby, jak będę jechał po tej ścieżce z rozsiewaczem, to dotąd będzie mi gdzieś siało, nie? Tutaj tak jak teraz, tak jak jest ta kropka, nie? I jak będę jechał po tej ścieżce, to będzie mi waliło, czekajcie, tutaj jest przejazd, to gdzieś dotąd będę miał kolejny przejazd i będzie po prostu nakładka, nie? Ale tym się nie przejmujcie, to tak właśnie ma być zrobione, tylko musicie po prostu pamiętać o tym, że za ścieżką kolejne przejazdy, tak jakby musicie sobie to wyobrazić, że jedziecie z rozsiewaczem, że te kolejne przejazdy również będą zasiewane, nie? Także teraz przejeżdżamy sobie dwa kolejne razy w moim przypadku i robimy y, dwa kolejne jeszcze raz przejazdy i dopiero ścieżka, nie? Przesuwamy sobie znacznik i lecimy dalej. No i zasieliśmy kolejną ścieżkę na całość, czyli na te trzydzieści metrów w moim przypadku i tak jak widzicie, będę jechał po tej ścieżce, to dotąd będę rzucał rozsiewaczem, nie? Tak to właśnie wygląda. Musicie mieć po prostu, mówię, takie wyobrażenie, takie protipy moje, musicie mieć takie wyobrażenie, że dotąd, żebyście się po prostu nie pomylili, o to mi chodzi. Takie wyobrażenie, że jak będziecie lecieć tutaj z rozsiewaczem lub opryskiwaczem, to dotąd będziecie walili. Także teraz jeszcze raz ustawiamy sobie, oczywiście ustawia się oczywiście ona samo na pierwszą ścieżkę. No i lecimy kolejne dwa przejazdy i dopiero wtedy ścieżka, nie? No i dobra, i teraz dojeżdżamy sobie do końca i będziemy robić oczywiście kolejną ścieżkę. Taki protip ode mnie kolejny, który mi się przypomniał, to takie coś, że jeżeli chcecie mieć pewność, że dobrze robicie te ścieżki, to jedną ścieżkę powinniście zaczynać od tamtej strony, kolejną od tej, kolejną od tamtej, kolejną od tej, jeżeli macie na nieparzyste ustawione, nie? Eee, także mówię, jedną od tej, drugą od tej, jedną od tej, drugiej, o, drugą od tej i wtedy macie pewność, że te ścieżki dobrze wam wychodzą. I widzicie, ja wtedy zaczynam od tamtej strony, teraz zaczynam tutaj od tej strony, nie? I robimy to samo. Siewniczek sobie wyłączamy. Możecie też sobie przedłużać tym znacznikiem, żebyście wiedzieli dokładnie odkąd wjechać, a to zawsze sobie robię na oko i też to dobrze wychodzi, nie? Cofamy sobie pod naszą ścieżkę. Nawet troszeczkę dalej możemy, jak tak. Robimy sobie coś takiego i oczywiście opuszczamy nasz siewnik, jak już widzimy, że znajduje on się na naszej ścieżce. Oczywiście wyłączony, tak jak wspomniałem wcześniej. Teraz możemy sobie elegancko go włączyć z powrotem. Przesuwamy sobie znaczniczek i lecimy z kolejną ścieżką, nie? No i wam pokażę to połączenie, żeby nie było. Czy bardzo latające sarny też są. I takie połączenie nam wychodzi, później naprawdę fajnie to wygląda. No i ponownie dojeżdżamy sobie do końca. Znacznik sobie... Znaczy, o, pokażę wam, jak to wygląda z tym przedłużonym znacznikiem. Teraz co prawda go nie potrzebuję zbytnio, ale będziecie wiedzieć wtedy, jak wjeżdżać elegancko od kolejnej ścieżki, jakbyście robili sobie ścieżki technologiczne, nie? Wyłączamy sobie oczywiście nasz siewnik i dojeżdżamy sobie do naszej ścieżki głównej, że tak powiem.
Podnosimy sobie nasz siewniczek i macie, no prawie idealny, bo tam widzicie, kawałek mi uciekł, mogę kawałeczek dalej sobie go podnieść, ale jest ogólnie ok, nie? Wjeżdżamy sobie w kolejną, pamiętajcie o tym, że za kolejny przejazd za ścieżką potrafi nam się zrobić, potrafią nam się zrobić te kropki. Cofamy sobie kawałeczek, włączamy ponownie siewnik i te kropki po prostu, wiecie, tak powiem, zamalowujemy, zasiewamy z powrotem, nie? No i lecimy sobie z kolejnymi czterema przejazdami, jeden, dwa, jeden, dwa, znaczy cztery, pięć, jeden, dwa w moim przypadku i znowu robimy ścieżkę, nie? No i ja wam pokazuję już tak naprawdę cały czas to samo, ale żebyście widzieli, żebyście mogli nabrać praktyki. E, oczywiście zaczynamy sobie kolejną ścieżkę, tak jak widzicie, teraz sobie troszeczkę dalej poleciałem ze znacznikiem. Oczywiście dojeżdżamy na wyłączonym siewniku, opuszczamy ponownie, ok. Włączamy sobie nasz siewniczek, cyk i lecimy dalej, nie? I za chwilę widzimy się ponownie, jak będę dojeżdżał do końca. No i dojeżdżamy sobie ponownie do końca, żeby, yy, żeby zrobić znowu to połączenie, oczywiście wyłączamy sobie siewniczek, elegancko sobie dojeżdżamy. Robię to zawsze tak, wiecie, łagodnie w miarę, żeby to też wyglądało, żeby nie było czegoś takiego, że nagle skręcam dziewięćdziesiąt stopni w prawo i później ciulowato potem jeździć siewnik, yy, ciągnikiem, nie? No i dobra, no i mamy ścieżkę kolejną zrobioną i tak naprawdę to już będzie chyba ostatnia ścieżka. Za chwilę sobie zresztą zobaczymy, bo jeszcze zostały nam oczywiście te dwa przejazdy, nie? Żeby zrobić, że tak powiem, pełną odległość. Opuszczamy sobie oczywiście, pamiętajcie nadal o tym, że robią wam się dwa kropki po, na kolejnej ścieżce, po robieniu ścieżki technologicznej. Siejemy sobie kolejne dwa przejazdy i zobaczymy, jak to wyjdzie. No i dobra, no i tak jak widzicie, u mnie akurat wyszło to praktycznie idealnie, czyli jak będę jechał po tej ścieżce, to właśnie dotąd, teraz do tego punktu będę rozsiewał nawóz. Jeżeli będę jechał po tej ścieżce, to będę siał do tego punktu, nie? Może być oczywiście taka sytuacja, jak macie takie pole w klinie, że wyjdzie wam tutaj coś niezasianego. Jak ja to zawsze robię? Szczerze, czasami to pomijam i po prostu lekko zjeżdżam ze ścieżki, czyli na przykład sobie przejadę taki, żeby tutaj dosiać, lub po prostu jeżeli wyjdzie wam ten klin większy, na przykład, nie wiem, na dwa przejazdy siewnika, nie? To przecinam sobie to przez środek i robię sobie ścieżkę tak, nie? Żeby była taka mniejsza ścieżka i też jest wtedy naprawdę ładnie, ale że w moim przypadku wyszło to idealnie, to tak robił nie będę. Także to tak naprawdę już na tyle. Ja już wychodzę z tego farminga, bo coraz bardziej mnie F P S-y denerwują, bo to tak jest z tym farmingiem. Mam nadzieję, że poradnik jak najbardziej wyszedł jasny, że zrozumiał każdy, nawet ten, co, co nigdy nie używał tego ProSeeda i nie wie, jak ścieżki działają. Ja wam jeszcze oczywiście tutaj pokażę za chwilkę, jak to wygląda już po urośnięciu, ale uwierzcie mi, że efekt będzie naprawdę super, nie? Ja się oczywiście z wami żegnam, wkleję wam tutaj po prostu taką wstaweczkę, nie? Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że spodobało wam się i wyjaśniłem wszystko tak, jak należy. Do następnego, trzymajcie się, na razie.